Golden Delicious i zmora w tym roku z ordzawieniami w sezonie 2025 po kilku falach przymrozków wiosennych. Kwatera założona w 2022 roku wiosną z drzewek jednorocznych z koronką. Podkładka 10 rzędów na M9, przepraszam, a 4 rządki na M26, tam gdzie jest słabsza ziemia. Jabłka czym niżej położone na drzewie są gorszej jakości, bardziej, bardziej ordzawione. Czym wyżej, tych owoców z defektami jest zdecydowanie mniej, ale to też zależy od rzędu, od strony i jeszcze od kilku czynników, jak zauważyłem. Odpad ordzawionych jabłek jest duży, jak widać, to jest odpad tylko z jednej strony rwanej, z dołów, bez gór. Kwatera była zakładana na słupkach betonowych 3,5 metra, słupek od słupka 8 metrów, dwa druty i metalowy stilmer, taki ten w trójkąt składany. Nawadnianie tylko kropelkowe, nawet nie z linii, tylko z taśmy kroplującej. Niestety brak tu nawadniania nadkoronowego. Drzewka od dołu, pnie były przez 2 lata malowane różnymi specyfikami, ale ostatecznie zostały okręcone siatką, co widać na filmie. Oczywiście nie tylko same ordzawione są jabłka. A tak wyglądają już jabłka w skrzyniach, w chłodni, schłodzone, zmagazynowane. W kolejnym filmie pokażę Goldena z innej kwatery, jak wygląda ładnie, a dajcie znać, jak wygląda Golden u Was.